Cześć, jestem Ola z klasy drugiej Technik Reklamy. Jesteśmy na lekcji przedmiotu zawodowego Kreowanie wizerunku osobistego. Na tym przedmiocie poznajemy i ćwiczymy sposoby budowania własnej marki osobistej. Uczymy się, jak sprawić, by ludzie pozytywnie nas postrzegali i jak odnieść sukces w różnych dziedzinach życia. Dzisiaj trenujemy techniki makijażu biznesowego.
Czy w biznesie ważny jest wygląd?
Tak, oczywiście. Wygląd jest bardzo ważny, ponieważ wygląd decyduje o naszym pierwszym wrażeniu oraz zdradza wiele innych cech.
Po co malować się do pracy?
Chodzi o to, aby podkreślić swoje walory, poczuć się pewniej i okazać szacunek swoim współpracownikom i partnerom biznesowym.
Jaki powinien być makijaż biznesowy?
Makijaż biznesowy powinien być delikatny, stonowany, klasyczny i profesjonalny.
Tuszujący niedoskonałości i podkreślający atuty urody.
W makijażu biznesowym należy zachować umiar. Przy tak umalowanych oczach usta powinny być naturalne.